Siemano! W dzisiejszym odcinku gramy sobie w gierkę, która się nazywa Lootify. Yy, Gierka w stylu coś R N G, no coś takiego, no jak możecie zobaczyć tutaj dropimy sobie tutaj broń, hełm, zbroję i jakiś tutaj chyba bransoletkę, czy jakiś naszyjnik, nie wiem, coś w tym stylu, yy, tylko no już mi się nie podoba to w tej grze, że nie mam swojego skina, czyli jak podstawowo w większości grach praktycznie, i, ale no teraz mnie boli najbardziej to, że nie mam swoich skrzydeł. Moje piękne skrzydła, no ból, ból, ale zostały chociaż rogi z aureolką, chociaż coś, coś jest, no nie jesteśmy takim typowym bambiczkiem. Więc co, może zacznijmy sobie od zrolowania, bo widzę, że tutaj nam mamy First Challenge The Guard Brothers, ale może przed tym się przygotujemy i sobie polosujemy troszeczkę tutaj, no takie trochę a la Pets Go, coś w tym stylu, ale zobaczymy, może tutaj ciekawsze, może jakaś nowa gierka typu właśnie Pets Go będzie tutaj do grania. Dostajemy same pierwsze levele, dostaliśmy czapeczkę, o, teraz to wyglądamy, no jak taki, jak taki wieśniak typowy. No znowu dostaliśmy, to może sprzedamy, tak? Sprzedajmy to sobie, otwórzmy jeszcze tak parę, dropnijmy jeszcze jakiś, jakąś bransoletkę, jakbyś nam dał. Uuu, Golden Eagle. To zakładamy, zakładamy. Power plus dwadzieścia. Uuu, ale teraz mamy miecza. Kurde, no to mi się podoba. A dasz coś jeszcze, jakieś lepsze coś? Nie, to nie jest lepsze. Ale bijemy, dobra. Y, ja chcę jakieś jedną biżuterię, ale ten kaktus jaki tam śmieszny jest, to? To jest gorsze. No dobra, jeszcze ostatni raz i idziemy się tutaj bić z tymi braćmi. Czy dostaniemy coś lepszego? Nie, dostaliśmy szczoteczkę tutaj do podłogi. Pogadajmy z nimi. I will defeat you. Znaczy, no pokonam was. U, o kur... ale co jest? Ale mieczur mamy. Jakiś Excalibur. Ale łatwo poszło, co jest? Proszę bardzo. Y, tutaj coś nam się świeci w sklepie. Daily Store, Luck Potion. O, to ciekawe. To jakiś brązki. Razy cztery tysiące szans to Super Roll Stackable. I co to jest tylko na raz do użycia? Tutaj mamy Luck Potion, Roll Speed. Może byśmy tutaj sobie ten? O, tu też widzę, że double rollek, jak tutaj w Pets Go jest. Basic Luck. No, tutaj jakiś mega luck, super luck, plus sto plus sześćset. No, o, jeszcze server boost. Dobra, ale na, na razie to nie, nie chodźmy tutaj za Robuxami, tylko sobie sprawdźmy, tutaj mamy jakiś ornament, luck plus jeden, dwa takie dostaliśmy, czy możemy coś z nimi zrobić? Nie, chyba nie możemy nic z tym zrobić. Yy, weźmy sobie może tego lucka i porolujmy coś, może dostaniemy coś lepszego. O, autorola można włączyć i co, będzie się tu samo nam? O, proszę bardzo, nie trzeba tu czekać, aż na takie coś się nam zrobi. Yy, ja chcę tu z kimś powalczyć jeszcze, czy możemy tu z kimś powalczyć? Nie chcę się na ławce. Na ławce to potem odpoczniemy, ale tutaj mamy starter, Ancient Gladiator, Power Recommended, ile? Tam było dwieście czterdzieści, a ile my mamy? osiemdziesiąt jeden. Oho. A tu jakiś starter paczek jest. trzy tysiące pięćset dwadzieścia, no, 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 za osiemdziesiąt Robux, jeden k golda. A w ogóle na co tu golda możemy wydawać? Yy, na rebirfy, tu rebirfy jeszcze są. Proszę bardzo, i jakieś lepsze sk-, lepsze skrzynki dostajemy, tak? Lepsze procenty, eee, podoba mi się to, podoba mi się to. Tu jakiś yy, Blacksmith, jakiś kowal tutaj, Lootcraft. Co tu można zrobić? Można zrobić takie coś, tylko nam potrzebne by było... A dziewięć ich chyba było nam potrzebne, tak? Czy możemy go ulepszyć po prostu? Not enough loot. No tak, tak, nie możemy. Ale nam chyba lepszy, lepszy miecz dropnął, tak? sto czterdzieści trzy miecz. Uuu, dawaj, dawaj, zakładamy, zakładamy. Proszę bardzo, tutaj mamy kask, junk helmet. Tutaj mamy jakiś junk armor i jakiś ten ornament. Ornament nam żaden nie dropnął, tylko nas nam się miejsce chyba tutaj skończy, więc sobie sprzedajmy wszystko. Tu jest Equip Best. Dobra, yy, gdzie można to sprzedać? Wow, dostaliśmy maskę Steve'a. Minecraft. Minecraft. Dobra, Equip Best. O, i Steve'em jesteśmy normalnie jak w Minecraft. Dobra, yy, choose all, sell. Uuu, tak można sprzedać. Dobra, i mamy lepszą brońkę od razu. Dobra, wyjdźmy sobie z tego i teraz możemy już zawalczyć. pięćset osiemdziesiąt trzy siły, ale jesteśmy potężni. Jakbym, czuję się, jakbym w Minecrafta grał. Dobra, yy, chodź tutaj. I will defeat you. Czyli takie bossy w sumie troszeczkę jak yy, w armię. Trochę chyba, nie? Też tak stoją i trzeba wbijać. I tutaj skrzynkę też dostaliśmy. A nie, bo one się automatycznie otwiera. Dobra. Ciach, mieczem, dobra. Tych na hita jeszcze. Żeśmy tu nie padli. Dobra, chodźcie. Chodź. O, i tu boss. Ancient Gladiator. Jakiś starożytny gladiator, ale czemu my mu nie bijemy? Halo, bij. No, piętnaście i S, S, S na noba, S, S. Dobra, w ogóle tutaj widziałem też, że chyba jakiś evencik jest, więc też chodź, przejdźmy się do tego eventa. Może tam coś ciekawego nas czeka. Czy coś dostaliśmy już lepszego? Tak, miecz lepszy, Madman Blade. Coś takiego jeszcze dostaliśmy. U, E, i to też z kompletu? Nie, no kaktus, kaktus jest słabszy, ja bym chciał tym kaktusem. I ornament lepszy, luck plus dwadzieścia, dobra, bierzemy. No to teraz dostajemy chyba coś O P od razu, nie? Dawaj coś O P i nie dostaliśmy nic O P. Szkoda, szkoda, że nie dostaliśmy nic O P, ale chodźmy tutaj się przejść. O, ale jesteśmy The Power Rangersem. Co tutaj nam potrzeba? Power Recommended dwieście k. Aha, no, <laughs> no ledwo jeden k mamy. Christmas Dungeon. No szkoda, szkoda, że nie, nie możemy skorzystać z tego eventu, ale no w takim razie trzeba wbić. Ale tutaj ile nam potrzebne jest na następnego? Na następnego nam jest potrzebne trzy tysiące trzysta. Dobra, no to przydałby się może nam level. Czy można tu wszystko zaznaczyć? Nie, możemy sobie tutaj założyć lepszy hełm. Coś jeszcze lepszego? Nie możemy nic lepszego. Choose all, sell plus osiemdziesiąt cztery. Mamy już golda sto czterdzieści siedem. Zobaczmy sobie, na co możemy go wydać. Nie, nie chcemy tutaj za, za robuxy nic kupować, tylko chcemy gdzieś wydać naszego golda. Tutaj P V P, P V P nas też nie za bardzo interesuje, jak mam być szczery. Ale rebirtha możemy zrobić. O, zróbmy sobie rebirtha. X boosta dostaniemy. Ale animacja, ty. Zobaczcie, tutaj wszystkie itemki. I co, stracę wszystkie itemy, które mam? Oby nie, ale tu jakaś lepsza skrzynia. Epic, epic, legendary chyba jakieś. Co nam to da? Kurde, jak, jakby huge dropił. Ale nic nie dostaliśmy. Czyli teraz mamy po prostu lepsze chesty, tak? Y, auto sell, o, auto sell uncommon. No o, i teraz będzie szybciej chyba, tak? I dostaliśmy coś lepszego już na starcie. czterysta pięćdziesiąt sześć, no dobra. Teraz to dostajemy mocne itemy. Power tysiąc już ponad mamy, więc chodźmy sobie jeszcze ten pierwszy starter zrobić. A, cooldown pięćdziesiąt sekund, tak? I will defeat you. No to co my mamy w takim razie tutaj zrobić? No musimy tylko czekać. Dobra, to sobie chwilę poczekam i Może zrobimy sobie tego, tego medium dungeonka. Dobra, no i udało nam się trochę tutaj porolować i jak możecie zobaczyć, już dwa tysiące siły mam, więc wejdźmy sobie tutaj, też się odnowiło i mamy też tutaj szansę na brązki w ogóle. Nie zauważyłem wcześniej, więc no wejdźmy sobie tutaj, zawalczmy. Myślę, że zawalczę i uda nam się już na następny raz zrobić tego mediuma, już na sam koniec byśmy sobie zrobili, bo tak to, tak to lipa, jak tutaj odcinek jest tylko easy dungeon, no to taki dla bobasów będzie odcinek wtedy. Nie może? Nie może tak być, więc chodźmy tutaj szybko na tego bosika. Jakiś O P drop poprosimy. O P drop. Chodź tu, Ancient Gla-, Eee, na dwa hity teraz pada, dobra. Ale S, ale S, Luck Potion też dostaliśmy. Użyjmy też sobie, żeby tutaj jeszcze porolować chwilkę, żeby zdobyć te ile? trzy tysiące? Równo tam trzeba? trzy tysiące trzysta. No to chwilę to zejdzie. Dobra, luck na trzy minutki włączony i zobaczymy, co nam to dropnie. O, już widzicie, lepszy hełmik, lepsza tutaj zbrojka. Uuu, jeszcze jakieś tutaj efekty zielone, no. Kozacko, kozacko to wygląda. No i dobra, chwilę poawczyłem znowu i udało się wbić cztery i pół tysiąca siły, więc całkiem nieźle i się udało wrócić do główki Steve'a, tysiąc sześćset tutaj nam daje, więc fajnie. Liczyłem na to, że też nam się uda dropnąć ten duo od Steve'a, ale no niestety, niestety się nie udało. Szkoda, bo chciałem zobaczyć, jak cały komplecik Steve'a tutaj będzie wyglądać. I tutaj sprawdźmy szansę. Mamy coinsy, pięćdziesiąt coinsów. A, czyli trzeba to robić cały czas, żeby coinsy robić. Właśnie też liczyłem na to, że sobie pozbieram na tego rebirfa, ale te wszystkie rzeczy tutaj warte są po jeden, ale te zielone po dziesięć, a te niebieskie nawet nie, nie, nie wiem za ile. Bo nie, nie, nie często one dropy, mamy chyba z jeden procent na nie. Czekajcie, tutaj na rebirfie piszę, ile mamy procent. Mamy na nie, no właśnie, jeden procent. Fajnie już by było wbić ten rebirth trzeci, bo tam już mamy trzy procent. Dziśmy więcej zarabiali. Tutaj widzę, że brass ring też jest i brązki znowu do zdobycia, tylko większe procenty na nie, więc chodźmy tutaj na ten kolejny dungeon. Sprawdźmy się, czy jesteśmy na tyle wystarczająco silni, aby tutaj go pokonać. E, bambiki, bambiki. A teraz cześć, a to ten sam dungeon, tylko po prostu inne moby. Szkoda, że to jakoś nie inaczej wygląda, ale no okej, no nie można mieć wszystkiego, tak? No faj, fajna animacje, tutaj skrzyneczka nam tutaj się kręci, losuje, jakieś tutaj Steve'y, nie Steve'y. Dobra, chodź, cia, cia. Normalnie jak w tym, jak w Blox Frucie, podobnie, no całkiem podobnie. I to już? A boss? O, jest boss. trzy i pół tysiąca, no ty, e, mądry jesteś? Ja tysiąc H P, zabijemy go? Mamy z nim szansę w ogóle? Dawaj, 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 lecimy, lecimy, tysiąc sześćset. Eee, on nic nie bije nam, dobra, ale S. Ale S, no no ba, ale S, pięćdziesiąt H P. Rozwalone, dostaliśmy coś lepszego. Nie, e, Guardian Helmet jakiś dostaliśmy. To ile nam tutaj daje? No ale kurde, nie będziemy mieć naszego Steve'a. dwa tysiące trzysta. Dobra, no to zakładamy. Miecz tysiąc osiemset. Eee, kurde, teraz jakiś paladyn wyglądamy. Dobra, za ile to sprzedamy wszystko? Za sześćdziesiąt sześć, tylko mamy siedemset. O, tutaj prawie, prawie podobny miecz do naszego. Tylko troszeczkę słabszy. Możemy jeszcze zrobić sobie tego słabego dungeonka i może nam się uda ten klucz zdobyć, chociaż no słabo to widzę. Ile jest na niego? cztery procent tutaj, tam było sześć i nie udało nam się też tego ornamentu lepszego zdobyć, więc też szkoda, ale chodźmy tutaj, no dwadzieścia H P, tutaj to bombiki, pięć tysięcy siedemset już siły, to nie do powstrzymania jesteśmy. A w ogóle ile tu golda leci, bo też nie zauważyłem, chyba z dwadzieścia, trzydzieści, mamy siedemset dziesięć, więc zaraz sobie zobaczymy tutaj po bosiku, ile dostaniemy. Dobra, cyk, na hita pada. Udało się i dostaliśmy dwadzieścia golda. No dobra, no to trzeba sobie tutaj pofarmić. Tutaj widzę, że ludzie po jedenaście tysięcy, osiemdziesiąt pięć tysięcy, no ale prawie wygląda jak ja, ten sam strój mamy. Chyba, tak? No ten sam strój mamy. Czy coś dostaliśmy jeszcze lepszego przez ten czas? Nie. A sprzedać możemy za trzydzieści cztery tylko, więc... O, nie, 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 przepraszam bardzo. Tutaj cancel, cancel, cancel i mamy tu czterysta siedemdziesiąt plus dziewięćdziesiąt cztery. U, widzicie? Lepsze, lepsze. No ale teraz wyglądamy jak kurde ze Star Warsów troszeczkę. No chyba to jest ze Star Wars. Mechanical Servant. No to chyba tak. No to co, ja tu sobie jeszcze poawczę, postaramy się tutaj może wbić jakiegoś rebirfika większego, może jakieś legendarne itemy. A jak na razie to co, jeśli wam się odcinek podobał, możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwonem i na razie.